Część problemu polega na tym, że wielu facetów nie zdaje sobie sprawy, jak ważna jest ich reakcja, gdy kobieta pyta o ich wiek. Najczęstszym błędem, jaki popełniają mężczyźni, jest zaczynanie się kurczyć lub stawać się defensywnym, zwłaszcza gdy różnica wieku jest wyraźna. Na końcu tego wideo znajdziesz szczegółowy przewodnik, jak płynnie poruszać się w tej delikatnej rozmowie. To, jak podejdziesz do tego, zależy od twojej grupy wiekowej. Być może jesteś w pierwszej grupie, młodszych facetów, którzy często słyszą, jesteś za młody dla mnie. A może jesteś w drugiej grupie, w wieku od 25 do 40 lat, co wiąże się z własnym zestawem wyzwań w rozmowach o wieku. Dylemat wieku. Spójrzmy prawdzie w oczy, wiek to skomplikowany temat. To taki mały słoń w pokoju, którego wszyscy próbują zignorować, aż nagle wchodzi z hukiem i domaga się uwagi. Kiedy chodzi o randki z młodszymi kobietami, wiek może wydawać się nieprzekraczalną barierą. Możesz zastanawiać się, dlaczego to w ogóle ma takie znaczenie. W końcu czy związek nie polega na wspólnych zainteresowaniach i chemii? A jednak wiele mężczyzn odczuwa falę niepokoju, gdy słyszą, ile masz lat. Wyobraź sobie to, jesteś na randce, rozmowa płynie gładko, a tu nagle bum. Pytanie pada. Nagle czujesz, jak żołądek się skręca, a ciepło wzbiera na szyi. Możesz myśleć o swoim wieku, różnicy wieku i co to może dla niej oznaczać oraz dla waszej potencjalnej relacji. To moment, z którym wielu facetów może się utożsamić instynkt, by zbagatelizować swój wiek, odwrócić uwagę lub nawet wymyślić fałszywy wiek, który brzmi lepiej. Prawda jest taka, że ten instynkt często prowadzi do spirali wątpliwości i utrudnia cieszenie się chwilą. Ale co, jeśli powiem ci, że to nie musi być przedmiotem niepewności? Zamiast pozwalać, by wiek był przeszkodą, może stać się okazją do ciekawej rozmowy. Pomyśl o tym, wiek to tylko liczba, prawda? To, co naprawdę ma znaczenie, to to, jak się prezentujesz i jak wyrażasz swoje doświadczenia. Zamiast martwić się, ile masz lat, skoncentruj się na tym, co można wnieść do stołu. Twoja dojrzałość, zainteresowania i unikalne historie mogą stać się podstawą twojego uroku. Kiedy pada pytanie o wiek, wyobraź sobie, że sprawnie przekształcasz potencjalnie nie moment w szansę, by pokazać swoją osobowość. Odpowiedz z humorem lub pewnością siebie, przekształcając rozmowę w coś lekko angażującego. Na przykład możesz powiedzieć, cóż, wiek to tylko miara tego, ile urodzin przeżyłem. Ale mój poziom energii? To nadal dwudziestka. To nie tylko rozluźnia atmosferę, ale także zaprasza ją do podzielenia się swoją perspektywą, tworząc bardziej dynamiczną interakcję.
Podejście do pytania o wiek w ten sposób przekształca skupienie z samych liczb na znaczące wymiany. Zauważysz, że kiedy zaakceptujesz swój wiek i podejdziesz do tematu z luzem, otwierasz drzwi do głębszych rozmów, w których twoja osobowość błyszczy. Pamiętaj, pewność siebie jest magnetyczna. Więc, gdy spyta o twój wiek, zrób z tego momentu dowód na to, że potrafisz radzić sobie z niewygodnymi tematami z gracją i urodą. Teraz pomyśl chwilę o tym. Jeśli podoba Ci się to, co mówimy i chcesz dalej szlifować swoje umiejętności randkowe, koniecznie naciśnij przycisk subskrybuj. Nie chcesz przegapić kolejnych wskazówek, które pomogą Ci płynnie poruszać się po tych skomplikowanych wodach. Siła prezentacji. Teraz, gdy wiek został omówiony z emocjonalnego punktu widzenia, czas przejść do praktycznych aspektów, wygląd i prezentacja. Pierwsze wrażenia mają znaczenie, a uwierz mi, to jak się prezentujesz, może zrobić ogromną różnicę, gdy chodzi o przyciąganie kobiet. Możesz być najczarującym facetem w pokoju, ale jeśli wejdziesz wyglądając, jakbyś właśnie wstał z łóżka, ten urok może ucierpieć. Wyobraź sobie, że wchodzisz do kawiarni na randkę. Widzisz ją siedzącą tam i natychmiast chcesz wywrzeć dobre wrażenie. To, jak wyglądasz, może ustawić ton całej interakcji. Nie musisz być modelem, aby dobrze wyglądać, wystarczy, że zwrócisz uwagę na podstawy. Pielęgnacja odegra kluczową rolę w tym, jak postrzegają cię inni. Proste zmiany mogą znacznie poprawić twój wygląd i w efekcie zwiększyć twoją pewność siebie. Zróbmy krótką listę skutecznych wskazówek dotyczących pielęgnacji. Na początek upewnij się, że twoje włosy są zadbane. Nie muszą być idealnie wystylizowane, ale schludny wygląd pokazuje, że dbasz o to, jak się prezentujesz. Świeża fryzura może odjąć ci kilka lat. Teraz porozmawiajmy o ubiorze, ten może drastycznie wpłynąć na to, jak postrzegają cię ludzie w kwestii wieku. Zastanów się nad swoją garderobą. Czy nadal trzymasz się tych starych t-shirtów z wybrakłymi grafikami? Może czas na podrasowanie. Wybierz ubrania, które pasują i odzwierciedlają młodzieńczy klimat bez przesady. Casualowe, ale schludne zestawy mogą stanowić idealną równowagę. Na przykład, dobrze dopasowana marynarka w połączeniu z elegancką koszulą może natychmiast podnieść twój wygląd, sprawiając, że wydajesz się bardziej przystępny i pewny siebie. A teraz dodajmy trochę opowiadania. Wyobraź sobie faceta, który zawsze tracił randki z kobietami, którymi był zainteresowany. Zawsze nosił te same stare dżinsy i za duże bluzy, czując się komfortowo, ale nie przyciągając wzroku.
Pewnego dnia zdał sobie sprawę, że nastał czas na zmianę. Po poszukiwaniu stylowych wskazówek w internecie postanowił zainwestować w kilka dobrze dopasowanych podstaw. Przeszedł na bardziej elegancką fryzurę, zaktualizował swoją garderobę i zaczął zwracać uwagę na buty. Przychodząc kilka tygodni później, przyszedł do miejsca spotkań w ładnie dopasowanej koszuli i stylowych spodniach, które podkreślały jego figurę. Można było praktycznie zobaczyć, jak pewność siebie promieniuje z niego. Nagle kobiety zaczęły podchodzić do niego coraz częściej, zainteresowane nawiązaniem rozmowy. To, co kiedyś było zmaganiem, uległo dramatycznej zmianie dzięki tym drobnym poprawkom jego prezentacji. Lekcja jest ogromna, to, jak się prezentujesz, może przyciągać lub zrażać potencjalne połączenia. Wyglądając na młodego, energetycznego i zadbanego, nie musisz tracić swojej tożsamości, pokazujesz tylko szacunek dla siebie i innych. To znak, że dbasz o pierwsze wrażenie, a to wystarczy, aby wzbudzić zainteresowanie. Więc poświęć czas na pielęgnację, dobrze się ubierz i wyjdź z pewnością siebie. Kiedy przyjdzie czas na odpowiedź na pytanie o wiek, zrobisz to z miejsca pewności siebie, gdzie uwagę skupiasz na swojej osobowości, doświadczeniach i połączeniu, a nie tylko na liczbie. Pewność siebie to klucz. Ta część skupia się na psychologii atrakcji, która ujawnia, że kobiety często przyciągają pewność siebie i charyzmę znacznie bardziej niż liczby na torcie urodzinowym. To powszechne nieporozumienie, że wiek jest głównym czynnikiem determinującym twoją atrakcyjność. W rzeczywistości to, jak się prezentujesz i jaką energię wysyłasz, może być znacznie bardziej znaczące. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy spotykasz kogoś, kto emanuje pewnością siebie, ta aura jest wyczuwalna. Oni angażują się w rozmowę, utrzymują kontakt wzrokowy i wydają się naprawdę zainteresowani tym, co mówisz. Ta przyciągająca energia przyciąga innych bez ich zdawania sobie z tego sprawy. Co więc znaczy być naprawdę pewnym siebie? To więcej niż tylko wyglądać na zrelaksowanego na powierzchni, to wiara w swoją wartość i zasługiwanie jako osobę. Aby rozwijać tę pewność siebie, rozważ następujące strategie. Po pierwsze, skoncentruj się na akceptacji siebie. Przyjmij to, kim jesteś na tym etapie życia, niezależnie od tego, czy masz 30, 40 czy 50 lat. To oznacza uznanie swojego doświadczenia, mocnych stron, a nawet swoich wad. Zamiast próbować maskować swój wiek, zaakceptuj go. Uznaj, że każdy rok dodaje głębi twojemu charakterowi i mądrości twojemu spojrzeniu na życie. Ta zmiana myślenia może być transformująca, gdy akceptujesz i doceniasz siebie, staje się to widoczne. Następnie poświęć chwilę na refleksję nad swoją mową ciała. Niewerbalne sygnały często komunikują pewność siebie jeszcze potężniej niż słowa. Stój prosto, trzymaj ramiona z tyłu i zachowuj zrelaksowaną postawę. Wyobraź sobie wchodzenie do pokoju pełnego potencjalnych randek z wysoko podniesioną głową i szczerym uśmiechem na twarzy.
Ta prosta zmiana może zmienić to, w jaki sposób postrzegają cię inni, a jednocześnie wzmacnia twój własny poczucie własnej wartości. Teraz zająć się praktyką przezwyciężania niepewności. Wyobraź sobie sytuację, w której zwykle czujesz się nieswojo, być może na spotkaniu towarzyskim lub randce z kimś nowym. Zamiast cofać się do swojej skorupy, wyzwij się, aby angażować się w pełni. Postaw sobie za cel zainicjowanie rozmów, zadawanie pytań i dzielenie się historiami. Z czasem to ćwiczenie może przekształcić niepewności, które kiedyś cię powstrzymywały, w mocne strony. Rozważmy praktyczne ćwiczenie, które pomoże ci promieniować pewnością siebie w każdej interakcji. Nazywa się to postawą mocy. Znajdź prywatne miejsce, w którym możesz stać prosto, z nogami na szerokość barków i rękoma na biodrach. Utrzymuj tę pozycję przez kilka minut, głęboko oddychając i koncentrując się na wzmacniających myślach. Wyobrażenie sobie siebie jako lidera lub kogoś, kto budzi szacunek, w tych momentach może podnieść twoje poczucie pewności siebie. Po regularnym ćwiczeniu tego ćwiczenia zauważysz prawdopodobnie zmianę w tym, jak postrzegasz siebie. Im bardziej fizycznie wcielasz pewność siebie, tym bardziej przebija się ona w twoim nastawieniu. Ta nowa pewność siebie stworzy efekt domina, poprawiając twoje interakcje z kobietami. Gdy pytanie o wiek się pojawi, zamiast czuć się defensywnie lub wahając się, odpowiesz z pewnością i elegancją. Akceptacja swojego wieku powinna przychodzić naturalnie, a gdy prezentujesz się przez pryzmat pewności siebie, liczba staje się mniej istotna w szerszym kontekście twojej drogi randkowej. Prawda jest taka, że pewność siebie często jest najbardziej atrakcyjną cechą, jaką ktoś może posiadać, a jej opanowanie z pewnością prowadzi do głębszych więzi z kobietami. Spektrum wieku. Przyjrzyjmy się, jak poruszać się po różnicach wieku, w zależności od tego, gdzie się znajdujesz w tym spektrum. Zrozumienie niuansów każdej grupy wiekowej może znacząco wpłynąć na to, jak się prezentujesz i jak radzisz sobie w niektórych rozmowach, szczególnie gdy pojawia się to stresujące pytanie, ile masz lat? Na początek mamy facetów dwudziestoletnich. Ta grupa jest często postrzegana jako młode pokolenie, w którym randki z młodszymi kobietami mogą wydawać się bardziej naturalne. Jednak mogą tu być pułapki, szczególnie przy nawiązywaniu relacji z kobietami, które są kilka lat starsze. Kiedy zapyta o twój wiek, może to być onieśmielające, jeśli obawiasz się, że zostaniesz uznany za za młodego lub niedoświadczonego. Kluczem jest zaakceptowanie swojej młodzieńczej energii. Zamiast kryć się ze swoim wiekiem, wykorzystaj go na swoją korzyść. Podkreśl swoją pasję, marzenia i przygodowego ducha. Przedstaw swoją młodość jako pozytywną cechę, ukazując unikalną perspektywę, jaką przynosi.
Następnie mamy facetów w trzydziestce. To wiek, w którym wielu mężczyzn czuje się bardziej ugruntowanych i pewnych swojej tożsamości. Na tym etapie, kiedy pojawia się pytanie o wiek, wielu facetów w tej grupie wiekowej może często czuć się pewnie w swojej skórze. Niemniej jednak, ci, którzy zbliżają się do końca trzydziestki, mogą zacząć kwestionować, co przynoszą do stołu, zwłaszcza w przypadku randek z kobietami w ich dwudziestce. Wyzwanie polega na nawiązywaniu relacji z kimś znacznie młodszym, jednocześnie prezentując się autentycznie. Aby to osiągnąć, skup się na znajdowaniu wspólnego gruntu przekraczającego wiek. Dziel się doświadczeniami, zainteresowaniami i aspiracjami, pamiętając, że wzajemne połączenie często przewyższa różnicę wieku. Na końcu porozmawiajmy o grupie facetów w czterdziestce i starszych. W tym wieku możesz znaleźć się w wyjątkowej pozycji. Masz potencjalnie lata mądrości i doświadczeń życiowych, ale możesz mieć obawy co do tego, jak podobać się dużo młodszym kobietom. Odpowiedź leży w perspektywie. Gdy młodsza kobieta pyta o twój wiek, zamiast obawiać się oceny, zaakceptuj wartość zgromadzonych doświadczeń. Podkreśl lekcje wyniesione, przygody przeżyte oraz spostrzeżenia zdobyte. Masz bogactwo wiedzy, które może uczynić cię wyjątkowo interesującym. Rozważ podzielenie się anegdotami, które pokazują twoją podróż, co może sprzyjać głębszym więziom. Ważne jest, aby pamiętać, że to nie jest uniwersalne rozwiązanie. Każda interakcja jest unikalna, a twoje podejście powinno być dostosowane do konkretnej kobiety i sytuacji, w którą się angażujesz. Chodzi o tworzenie połączeń opartych na wspólnych zainteresowaniach i wartościach, a nie pozwalanie, by wiek dyktował dynamikę twojej relacji. Przechodząc przez spektrum wieku, pamiętaj, że pewność siebie i autentyczność są twoimi największymi sprzymierzeńcami. Bez względu na to, ile masz lat, czy ile lat ma kobieta, z którą jesteś, dąż do budowania znaczących rozmów, które oddają twoją osobowość i zainteresowania. Dzięki temu możesz złagodzić wszelkie obawy związane z pytaniem o wiek i skupić się na tym, co naprawdę istotne – budowanie autentycznego połączenia. Pamiętaj, że chodzi nie tylko o to, ile masz lat, chodzi o to, co wniesiesz do rozmowy i jaką wartość oferujesz. Odwrócenie sytuacji. Teraz czas na zaprezentowanie jednej z najbardziej przekonujących strategii radzenia sobie z pytaniem o wiek – odwrócenie sytuacji, gdy pytają cię o wiek. To podejście polega na wzmocnieniu i pewności siebie. Zamiast się kurczyć lub czuć defensywnie, naucz się odwracać sytuację w zabawny i zaangażowany sposób. Myśl o tym jak o grze, w której to ty masz kontrolę, całkowicie przekształcając narrację na swoją korzyść. Wyobraź sobie sytuację, w której kobieta zwraca się do ciebie z pytaniem, ile masz lat? Zamiast dać się zaskoczyć i plątać w słowach, przekształć ten moment w okazję.
Odpowiedz z lekkim twistem, na przykład, mam tyle lat, żeby wiedzieć lepiej, ale wciąż młodym, by robić to mimo wszystko. To nie tylko wprowadza humor do interakcji, ale także natychmiast przesuwa ognisko uwagi z wieku na coś innego, zapraszając śmiech i tworząc bardziej zabawową atmosferę. Inna sprytna taktyka to odwrócenie pytania z powrotem do niej. Możesz odpowiedzieć, a dlaczego nie zgadniesz? Powiem ci, czy jesteś blisko. To odwraca sytuację i stawia piłkę po jej stronie, dając szansę na zabawną grę w zgadywanie, angażując ją w lekki sposób. Zmniejsza to napięcie na tobie, tworząc bardziej zrelaksowaną interakcję. Ta odpowiedź nie tylko utrzymuje luźny nastrój, ale również pokazuje, że masz dość pewności siebie, by zamienić potencjalnie nie moment w coś zabawnego. Jeśli różnica wieku wyjdzie na jaw podczas wyjścia, rozważ wykorzystanie tej okazji, by podzielić się zabawną anegdotą związaną z wiekiem, być może o czasie, gdy doświadczyłeś czegoś młodzieńczego. Na przykład, możesz wspomnieć o swojej miłości do pewnego festiwalu muzycznego i jak wciąż przyciąga fanów w każdym wieku. To przekształca postrzeganie wieku z czegoś poważnego i przerażającego w radosną celebrację doświadczeń, podkreślając, że związki mogą kwitnąć, niezależnie od lat, które nas dzielą. Rozwijając te zabawne, sprytne odpowiedzi, tworzysz atmosferę, w której rozmowa swobodnie płynie, z uśmiechem i autentycznymi połączeniami na pierwszym planie. To nie tylko sprawia, że rzeczy są angażujące, ale także usuwają początkową niezręczność, która może towarzyszyć pytaniom związanym z wiekiem. Gdy staniesz się bardziej komfortowy w odwracaniu sytuacji, zauważysz, że twoja pewność siebie rośnie. Umiejętność reagowania z dowcipem i urokiem sprawi, że będziesz bardziej zapadający w pamięć i atrakcyjny. Pamiętaj, jeśli podchodzisz do tych interakcji z nastawieniem na zabawę i kreatywność, umacniasz się na randkowej scenie. Dzięki temu będziesz miał w rękawie sprytne odpowiedzi, które rozbrajają pytanie i sprawiają, że rozmowa płynie płynnie, a czasami może nawet flirciarsko. Wykorzystaj tę okazję, by zaprezentować swoją osobowość, urok i humor. Następnym razem, gdy kobieta zapyta o twoją wiek, możesz odpowiedzieć z wdziękiem, przekształcając proste pytanie w katalizator do zabawnej i angażującej rozmowy. To nie tylko zintensyfikuje twoje połączenie, ale także nada ton przyjemniejszym doświadczeniom randkowym. Prawda jest taka, że kobiety tak naprawdę nie oceniają cię po twoim wieku, zamiast tego często oceniają siebie i próbują zrozumieć, jak pasujesz do ich życia na podstawie twojej dojrzałości i pewności siebie. Wdrażając strategie omówione w tym wideo, staje się jasne, jak wielki wpływ na te interakcje może mieć twoje podejście.
Teraz, jeśli chcesz opanować sztukę radzenia sobie z innymi wyzwaniami, które mogą się pojawić podczas randek, koniecznie sprawdź następne wideo, w którym omówimy subtelne sposoby, w jaki kobiety testują pewność siebie mężczyzny. Dla tych, którzy chcą przyspieszyć naukę i bardziej intensywnie pracować nad tymi umiejętnościami, dostępna jest niesamowita okazja, by dołączyć do programu coachingowego. Ten program oferuje unikalną szansę na szybkie postępy, a przez ograniczony czas jest dostępny bez ryzyka przez pierwszy miesiąc po bardzo przystępnej cenie. Kliknij w link poniżej po więcej szczegółów i zrób następny krok w kierunku podniesienia swojej gry randkowej. To wszystko na teraz, kontynuuj rozwijanie się i pamiętaj, że pewność siebie to klucz.